Oto ostatni moment Melissy Hoskins, australijskiej kolarki olimpijskiej, której życie zakończyło się w sposób tak brutalny, że cały świat sportu na chwilę wstrzymał oddech. Nikt nie spodziewał się, że historia utalentowanej mistrzyni, kobiety, która przez lata walczyła na torach i szosach, skończy się nie na stadionie, ale na ulicy, pod kołami samochodu prowadzonego przez jej własnego męża. Przed śmiercią Hoskins miała plany, marzenia i ciche wyznania, które nigdy nie zostały wypowiedziane głośno. Jej życie pełne było pasji, ale też ukrytych napięć, a dramatyczne wydarzenie z końca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obnażyło sekrety, które wielu wolałoby przemilczeć. Wydarzenie to nie tylko złamało serca kibiców, lecz także otworzyło drzwi do jednego z najbardziej szokujących skandali w australijskim sporcie. Melissa była symbolem siły, determinacji i elegancji na rowerze. Startowała na Igrzyskach Olimpijskich, reprezentowała Australię na najważniejszych arenach, zdobywała medale i serca fanów. Jednak za fasadą sukcesu kryło się życie prywatne, które jak się później okazało pełne było napięć, sporów i dramatów. To właśnie tam, w cieniu błyskotliwej kariery, zaczęła narastać historia, która miała zakończyć się w sposób nie do pomyślenia. Świat dowiedział się o jej śmierci w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, kiedy media obiegły zdjęcia i doniesienia o tragicznym incydencie. Ale sam fakt tragedii to tylko początek. Bo oto historia Melissy Hoskins staje się nie tylko opowieścią o końcu sportowej legendy, ale też pytaniem o miłość, zdradę, gniew i cienką granicę między pasją a zniszczeniem. Ten film zabierze was w podróż przez jej życie od torów olimpijskich po dramatyczny finał na ulicy, pokazując nie tylko osiągnięcia, ale i sekrety, które wyszły na jaw dopiero po jej odejściu. A wszystko zaczyna się od pytania, które wciąż pozostaje bez odpowiedzi. Jak to możliwe, że bohaterka narodowa, ikona australijskiego kolarstwa, stała się ofiarą we własnym domu? Kim była Melissa Hoskins? Dla wielu Australijczyków nie tylko kolarką. Była twarzą nowego pokolenia sportu, ambitna, uśmiechnięta, niezwykle utalentowana i gotowa poświęcić wszystko, by reprezentować swój kraj na arenie międzynarodowej. Urodzona w Perth, dorastała z marzeniem o wielkiej karierze, które krok po kroku spełniała. Już jako nastolatka dostrzeżono jej talent.
A trenerzy mówili, że ma w sobie iskrę, zdolność do przekraczania granic własnego ciała i umysłu. Świat kolarski, zwłaszcza kobiecy, nie zawsze cieszył się takim uznaniem jak inne dyscypliny. Ale w Australii, kraju z ogromną tradycją w sportach wytrzymałościowych, sukcesy Melissy były odbierane jak triumf narodowy. Jej największym momentem było reprezentowanie Australii na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie w dwa tysiące dwunastym roku i w Rio de Janeiro w dwa tysiące szesnastym roku. Choć nie zawsze zdobywała złoto, to jej walka, determinacja i styl jazdy sprawiły, że kibice widzieli w niej prawdziwą wojowniczkę. Jednak życie sportowca, a zwłaszcza kobiety w świecie zdominowanym przez mężczyzn, to nie tylko medale i chwile chwały. Za kulisami towarzyszył jej ciągły stres, presja i pogoń za perfekcją. Media często pokazywały jej uśmiech, ale rzadko mówiły o samotności, bólu po ciężkich treningach czy kontuzjach, które niemal odebrały jej karierę. W takich chwilach najbardziej liczyła się rodzina. I to właśnie tam, w życiu prywatnym, miała znaleźć równowagę. Melissa zakochała się w innej gwieździe kolarstwa, Rohan Dennisie, znanym mistrzu świata i uczestniku wielkich tourów. Dla opinii publicznej byli jak sportowa para marzeń, piękni, utalentowani, sławni, podróżujący razem po całym świecie. Wydawało się, że to związek idealny, symbol miłości opartej na wspólnej pasji. Ślub i późniejsze narodziny dwójki dzieci były kolejnymi rozdziałami bajki, którą śledziły media sportowe. Ale bajka miała swoje mroczne strony. Kto znał Rohanę bliżej, wiedział, że był nie tylko mistrzem na trasie, ale także człowiekiem trudnym, porywczym i niejednokrotnie uwikłanym w konflikty. Ich relacja, choć publicznie przedstawiana jako harmonijna, w rzeczywistości miała rysy. Szeptano o kłótniach, różnicach charakterów i presji życia w cieniu wielkiej kariery. Nikt jednak nie spodziewał się, że napięcia te doprowadzą do tragedii, która wstrząśnie nie tylko światem sportu, ale i całym społeczeństwem. Kiedy pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku doszło do dramatycznego incydentu w Adelaide, świat zobaczył, że za fasadą sukcesu kryła się opowieść znacznie bardziej bolesna i niebezpieczna. Melissa, która całe życie walczyła na rowerze o przetrwanie w świecie pełnym wyzwań, musiała stawić czoła największemu zagrożeniu nie na trasie wyścigu, ale w domu, w miejscu, które powinno być jej azyłem. Ten film nie opowiada więc jedynie biografii kolarki. To historia epoki, w której sport i życie prywatne splatają się w dramatyczny sposób. To opowieść o sukcesach, ale też o cienkiej granicy między miłością a destrukcją, o sile kobiety, która zdobywała świat, a ostatecznie straciła wszystko w najbardziej niewy okolicznościach. A skandal, który wyszedł na jaw, okazał się jednym z najgłośniejszych i najbardziej bolesnych w dziejach australijskiego sportu. Świat sportu był świadkiem niejednej dramatycznej historii. Ale żadna nie wstrząsnęła Australią tak mocno jak tragiczny los Melissy Hoskins. Szokujące było już samo wprowadzenie do tej tragedii kobieta, która całe życie walczyła o medale i rekordy, znalazła się w sytuacji, której nikt nie potrafił przewidzieć. Początek dramatu był niemal niewidoczny, ukryty w codziennych kłótniach i drobnych napięciach małżeńskich, które przez lata kumulowały się pod powierzchnią idealnego wizerunku pary sportowców. Wydarzenie początkowe, śmiertelny wypadek, rozegrało się w jednym z cichych przedmieść Adelaide. Melissa jechała na rowerze, przygotowując się do kolejnego treningu. W tym samym czasie jej mąż, Rohan, prowadził samochód w pobliżu miejsca, które znała od lat. Szczegóły zdarzenia były początkowo mgławicowe, a media spekulowały o nieszczęśliwym wypadku. Jednak szybko ujawniono, że w grę mogły wchodzić emocje i konflikty nagromadzone w ciągu lat małżeństwa. Rozwój wydarzenia odsłonił szereg skandali i plotek, które wcześniej były jedynie szeptami w środowisku sportowym. Okazało się, że małżeństwo Melissy i Rehane przechodziło poważny kryzys. Źródła bliskie parze mówiły o coraz częstszych kłótniach, rosnącej presji kariery oraz trudnych relacjach w rodzinie. Nie brakowało doniesień o napięciach między Melissą a mężem, o słowach pełnych gniewu i frustracji, które miały miejsce za zamkniętymi drzwiami. Te informacje, choć niepotwierdzone przez oficjalne źródła, rzucały nowe światło na tragedię i wzbudzały pytania, czy można było jej zapobiec? Konflikt wewnętrzny w rodzinie. Zderzenie ambicji, miłości i niezaspokojonych oczekiwań narastał od miesięcy. Melissa była nie tylko olimpijką, ale też matką i żoną, próbującą pogodzić życie zawodowe z rodzinnym. Rohan natomiast Sam będący sportowcem na wysokim poziomie, żył w świecie presji, rywalizacji i oczekiwań mediów. Ich życie prywatne, choć pozornie harmonijne, było areną emocjonalnych starć. Niespodziewane zdarzenie. Wypadek, który zakończył życie Melissy, stało się kulminacją lat narastających napięć. Śledztwo policyjne ujawniło dramatyczne szczegóły, choć początkowo sugerowano nieszczęśliwy wypadek. Późniejsze analizy wskazywały na możliwe zaniedbanie lub nieostrożność. Konsekwencje tego wydarzenia były natychmiastowe i rozległe. Świat sportu opłakiwał swoją mistrzynię, media relacjonowały tragedię przez tygodnie, a opinia publiczna debatowała o granicach prywatności, odpowiedzialności i bezpieczeństwa w rodzinie. Wydarzenie to odsłoniło też mniej znane fakty o życiu Melissy. Jej przyjaciele i współpracownicy opowiadali o jej cichej determinacji, o poświęceniu dla dzieci, o nieustannej pracy nad formą, o tym, że nawet w trudnych chwilach potrafiła inspirować innych. Wielu sportowców przyznało, że była nie tylko rywalką na torze, ale też mentorką i przyjaciółką. Tragiczny finał sprawił, że świat dostrzegł także jej ludzką stronę, nieidealną, pełną emocji, obaw i pragnień, które często ukrywała za medalami, uśmiechem. Konsekwencje wypadku nie ograniczały się jedynie do świata sportowego. Rodzina Hoskins została rozbita, a społeczeństwo zszokowane. Pojawiły się pytania o odpowiedzialność i emocjonalne napięcia w relacjach międzyludzkich. W środowisku sportowym zaczęto zastanawiać się nad tym, jak presja sukcesu wpływa na życie osobiste i jak cienka jest granica między pasją a tragedią. To dramatyczne wydarzenie pokazało, że życie olimpijczyków to nie tylko blask medali, ale też cień dramatów, które rozgrywają się poza kamerami i stadionami. Historia Melissy Hoskins stała się przestrogą, opowieścią o sile i słabości, o pasji i destrukcji, o miłości, która mogła być ratunkiem, a stała się początkiem tragedii. Pamiętaj, co przeżyłeś, oglądając historię Melissy Hoskins. Za każdym medalem i triumfem kryła się prawda, której nikt nie chciał mówić głośno. Tragiczny wypadek, w którym zginęła, ujawnił mroczne aspekty życia prywatnego olimpijki, odsłaniając tajemnice, które były skrzętnie ukrywane przez lata. Wydarzenie, wypadek rozegrało się w Zwyczajny grudniowy poranek w Adelaide, lecz jego konsekwencje były niewyobrażalne. Melissa, jadąc na rowerze, była w swoim żywiole, w rytmie treningu, który znała od lat. Nikt nie mógł przewidzieć, że w tym samym czasie jej mąż, Rohan Dennis, prowadząc samochód w pobliżu, stanie się uczestnikiem tragedii, która zakończy życie jego żony. Informacje medialne początkowo mówiły o nieszczęśliwym wypadku, jednak późniejsze dochodzenia ujawniły, że w tle kryły się napięcia i konflikty małżeńskie, które narastały od miesięcy. Skandal szybko przybrał rozmiary międzynarodowe. Media sportowe i tabloidy rozpisywały się o dramatycznej relacji między Melissą a Rohanem. Źródła bliskie parze ujawniały, że choć publicznie tworzyli wizerunek idealnego małżeństwa, w rzeczywistości codziennie dochodziło do sprzeczek, frustracji i wymiany gorzkich słów. Pojawiły się plotki o gniewie, który narastał, o presji życia w cieniu kariery, o napiętych emocjach, które w końcu eksplodowały w tragicznym incydencie. Konflikt wewnętrzny, który narastał od miesięcy, teraz stał się publiczny. Świat dowiedział się, że życie prywatne Melissy było pełne napięć, trudności w pogodzeniu kariery z wychowywaniem dzieci, różnice charakterów z mężem, presja mediów i oczekiwań społecznych. Wszystko to tworzyło mieszankę, która okazała się śmiertelna. Ludzie zaczęli zadawać pytania. Czy tragedii dało się zapobiec? Czy ktoś w otoczeniu sportowców zauważył sygnały ostrzegawcze? Niespodziewane zdarzenia ujawniły także nieznane szczegóły życia Melissy. Jej przyjaciele wspominali o czułości, empatii i oddaniu rodzinie, a także o sile charakteru, która pozwalała jej znosić ogromną presję sportową. Wkrótce jednak media zaczęły relacjonować także słabości, napięcia w związku, kłótnie o przyszłość dzieci, ukrywane konflikty, które wcześniej były tematem jedynie szeptów. Ta kontrastowa mieszanka sukcesu i tragedii wzbudzała w odbiorcach silne emocje od współczucia po niedowierzanie. Kulminacja śmierć Melissy stała się punktem zwrotnym w postrzeganiu życia sportowców. Opinie publiczne były podzielone, jedni postrzegali to jako nieszczęśliwy wypadek, Inni jako dramatyczny finał toksycznego związku. W mediach pojawiły się komentarze ekspertów psychologii sportu i prawa, którzy wskazywali, że presja zawodowa, brak odpowiedniego wsparcia emocjonalnego i napięcia rodzinne mogą prowadzić do nieprzewidywalnych konsekwencji. Konsekwencje wypadku odbiły się szerokim echem. Rodzina Hoskins zmagała się z żałobą i poczuciem winy. Świat sportowy stracił ikonę, a młodzi kolarze i kolarki zaczęli inaczej patrzeć na balans między karierą a życiem prywatnym. Społeczeństwo zrozumiało, że nawet mistrzowie olimpijscy nie są wolni od dramatów, które mogą zdarzyć się w domu. Mało znane szczegóły ujawniały również emocjonalną stronę Melissy, jej lęki, nadzieje i pragnienia. Była nie tylko sportowcem, lecz także kobietą pełną marzeń, często ignorowanych przez świat, który widział tylko jej medale i sukcesy. Cytaty od przyjaciół i współpracowników podkreślały jej człowieczeństwo. Melissa dawała z siebie wszystko. Nie tylko na torze, ale w życiu. Nigdy nie chciała skrzywdzić nikogo, a jej życie zostało zakończone w sposób niewy. Reakcje mediów i publiczności były mieszane. Jedni opłakiwali stratę sportowej legendy, drudzy prowadzili spekulacje i komentowali szczegóły wypadku. Dyskusje na temat bezpieczeństwa w życiu prywatnym sportowców, roli presji i emocjonalnych napięć stały się powszechne. Wszystko to sprawiło, że historia Melissy Hoskins stała się symbolem dramatycznej prawdy, którą wiele osób wolałoby ukryć, że nawet w życiu pozornie perfekcyjnych ludzi czai się mrok i tragedia, gotowa uderzyć w najmniej spodziewanym momencie. Melissa Hoskins była nie tylko ikoną australijskiego kolarstwa, ale także symbolem nieustępliwej pasji, która inspirowała tysiące młodych sportowców. Jej osiągnięcia na torze olimpijskim, medale zdobywane w mistrzostwach świata i nieustanna determinacja sprawiały, że była postrzegana jako bohaterka narodowa. Jednak historia Melissy to także lekcja o tym, jak cienka jest granica między legendą sportu a człowiekiem pełnym emocji i dramatów. Z perspektywy tego kanału, Melissa była postacią złożoną i fascynującą. Z jednej strony widzimy mistrzynię, kobietę, która dzięki wytrwałości i sile woli zdobyła szczyty sportu. Z drugiej człowieka, który zmagał się z presją kariery, trudnościami w relacjach rodzinnych i oczekiwaniami społecznymi. Ten kontrast czyni jej historię nie tylko opowieścią o sukcesie, lecz także o kruchości ludzkiej natury. Mity, które narosły wokół Melissy, często przedstawiały ją jako osobę niemal niepokonaną. Media podkreślały jej sukcesy, uroczą prezencję i perfekcyjne wyniki. Jednak prawdziwe sekrety, ujawnione dopiero po tragedii, pokazują, że życie sportowca to nie tylko medale i podniosłe chwile, to także ogromne obciążenie emocjonalne, codzienne napięcia i nieoczekiwane dramaty w relacjach prywatnych. To właśnie te mniej znane fakty nadają jej historii głębię i prawdziwy wymiar dramatyczny. Kanał uważa, że dziedzictwo Melissy Hoskins jest wielowymiarowe. Jej wkład w kolarstwo kobiet w Australii był nieoceniony. Dzięki niej młodsze zawodniczki mogły marzyć o karierze na najwyższym poziomie, a sportowa scena w kraju zyskała nowe twarze i nowe aspiracje. Jednocześnie historia jej życia przypomina, że nie wszystko, co widać na zewnątrz, oddaje pełną prawdę. Sukces sportowy nie chroni przed dramatami w życiu prywatnym, a presja i oczekiwania mogą prowadzić do tragicznych konsekwencji. Chcemy zaprosić naszych widzów do refleksji nad kilkoma pytaniami: jak powinniśmy postrzegać życie sportowców poza areną? Czy legenda Melissy powinna być oceniana wyłącznie przez pryzmat medali? Czy także przez jej człowieczeństwo, które ujawnia się w tragedii? Jakie wnioski można wyciągnąć dla młodszych pokoleń, które marzą o wielkich osiągnięciach, nie znając ciemnej strony sukcesu? Melissa Hoskins pozostaje ikoną, której życie i śmierć uczą nas pokory. Jej historia to przypomnienie, że za każdym triumfem kryje się człowiek z własnymi lękami i pragnieniami. To także przestroga, że nawet w świecie sportu, gdzie wszystko wydaje się możliwe, życie może zaskoczyć dramatycznym zwrotem akcji. Dlatego prosimy naszych widzów o podzielenie się opiniami i refleksjami. Czy widzicie Melissę przede wszystkim jako mistrzynię sportu, czy jako kobietę, której dramatyczne życie prywatne powinno być częścią jej historii? Jak odbieracie wpływ presji, oczekiwań i trudności rodzinnych na życie osób publicznych? Te pytania pozostają otwarte, ale rozmowa o nich pozwala lepiej zrozumieć nie tylko Melissę Hoskins, lecz także każdego, kto zmaga się z wielką odpowiedzialnością i oczekiwaniami społeczeństwa. Historia Melissy to opowieść o sile, pasji, tragedii i człowieczeństwie. I choć jej życie zakończyło się przedwcześnie, jej dziedzictwo w świecie sportu i w sercach ludzi pozostaje niezatarty. Istnieją historie, które nigdy nie zostały opowiedziane. Ale teraz je znasz. Historia Melissy Hoskins to nie tylko opowieść o tragicznej śmierci, ale przede wszystkim o życiu pełnym pasji, determinacji i marzeń. Każdy, kto śledził jej karierę, pamięta jej uśmiech na podium, błysk w oczach przed startem i niezwykłą siłę, która pozwalała jej pokonywać kolejne kilometry toru czy szosy. Melissa była symbolem australijskiego kolarstwa, mistrzynią, która swoim przykładem inspirowała młode zawodniczki i zawodników do nieustannego dążenia do doskonałości. Jej osiągnięcia olimpijskie i Mistrzostwa Świata były widoczne w gazetach i mediach, lecz to, czego nie widać na zdjęciach, to jej codzienna walka. Wczesne poranki, wyczerpujące treningi, kontuzje i wyrzeczenia, które wniosła w życie sportu. Ale Melissa była także kobietą, matką i żoną. Jej życie prywatne, pełne miłości, ale i trudnych momentów, przypominało, że za każdym sukcesem stoi człowiek z emocjami, lękami i marzeniami. Jej relacje, przyjaźnie i ciepło, którymi otaczała najbliższych, są tym, co pozostaje w pamięci tych, którzy mieli szczęście ją znać osobiście. Dziedzictwo Melissy to nie tylko medale i rekordy, ale także inspiracja dla kolejnych pokoleń. Jej historia uczy, że pasja, wytrwałość i oddanie mogą przenosić góry, ale też przypomina o kruchości życia i wartości każdej chwili spędzonej z bliskimi. Jej życie i tragiczny koniec pokazują, że nawet największe triumfy nie chronią przed dramatami, które mogą zdarzyć się w codziennym życiu. Poznając Melissę, czujemy jej obecność w każdym zakątku toru, w rytmie pedałowania, w ciszy przed startem, w której koncentrowała całą swoją energię. Pamiętamy jej determinację i odwagę, ale także ulotne chwile szczęścia, które czyniły ją człowiekiem pełnym życia. Każdy, kto zetknął się z jej historią, może teraz dostrzec, że legenda Melissy Hoskins nie kończy się w momencie tragedii, lecz żyje w pamięci tych, którzy ją podziwiali i kochali. Istnieją historie, które pozostają w cieniu codzienności, niezauważone przez świat.
Dopóki nie zdarzy się dramat, który obnaża ich prawdziwą moc. Historia Melissy Hoskins jest jedną z nich, opowieścią o pasji, miłości, trudach życia i niespodziewanej śmierci. Ale teraz, gdy ją znasz, możesz poczuć echo jej życia i dziedzictwa, które pozostawia niezatarty ślad w kulturze sportowej Australii i w sercach ludzi na całym świecie. Melissa Hoskins była mistrzynią toru, ale przede wszystkim mistrzynią ludzkiego ducha. I choć jej życie zostało przerwane przedwcześnie, jej historia przypomina nam o znaczeniu każdej chwili, o sile marzeń i o tym, że pamięć o ludziach takich jak ona nigdy nie gaśnie.